Ten poziom życia małżeńskiego zaczął opadać coraz niżej, coraz niżej. W tym pośpiechu to po prostu tylko mówiliśmy, e, ty idź zapłacić rachunek, e, idź od razu zrób zakupy, a ja odbiorę dziecko, dobra, okej, tylko wróć na kolację. I, i, i tak mniej więcej wyglądała nasza rozmowa. Kiedy coś nie wychodziło, to też się denerwowaliśmy na siebie, obwinialiśmy, oskarżaliśmy.
I w tym czasie Pan Bóg dał nam pewne narzędzie, żeby to przetrwać. Dał nam taki zeszyt. Zeszyt, w którym właśnie dzieliliśmy się naszymi doświadczeniami, dzieliliśmy się naszymi odczuciami, dzieliliśmy się tym, czym nie byliśmy w stanie bezpośrednio się podzielić, ponieważ ciężko nam było rozmawiać.
Tak, ja dałam mojemu mężowi na e, jedną z rocznic ślubu, zrobiłam sama taki zeszyt, ja e, o mnie, o tobie, o nas, gdzie będziemy wpisywali po prostu nasze e, dobre słowa czy dobre myśli o nas wzajemnie, co nas dotknęło. I takim jednym z haseł właśnie postawiliśmy ten zeszyt w miejscu takim widocznym dla nas i kiedy któreś z nas coś wpisało, to mieliśmy takie wystającą kawałek serduszka, że to jest informacja dla nas, tam coś jest, tam coś dla ciebie, na, na ciebie czeka. I po prostu z taką jeszcze niecierpliwością i nawet z takim oczekiwaniem patrzyliśmy na ten zeszyt, czy coś mi wpisał, czy coś, czy coś do mnie napisał. No i ten zeszyt bardzo, do, bardzo nam też i pomógł, dużo rzeczy się dowiedziałam. Między innymi to, że kiedy ja dużo mówię, kiedy wydaje mi się, że prowadzę monolog i mówię do ściany, to się okazuje, że mąż wcale nie to, że mnie nie słucha, tylko przyjmuje, analizuje, tak, milczy, ponieważ no, myśli na ten temat, co ja mu przekazuję.
Analizuje i chce dać jak najlepszą odpowiedź.
Tak. Dowiedziałam się też, że kiedy ja jestem spokojna, kiedy na przykład w jakichś nerwowych, stresowych sytuacjach zachowuję, e, zachowuję e, zimną krew, czy zachowuję się spokojnie, to i zaraz Kuba jest spokojny. Więc każdemu też polecam taki zeszyt założenia e, właśnie na tym poziomie, kiedy nie umiemy ze sobą rozmawiać, kiedy, kiedy coś jest nie tak.